Cześć! Publiczne Wi-Fi stało się już nieodłącznym elementem praktycznie każdego miejsca. Gdzie byśmy nie byli, na przykład w kawiarni, czy w galerii, czy coraz częściej już na otwartych przestrzeniach, jak na przykład boiska do gry, możemy skorzystać z darmowej sieci. Wystarczy nam hasło oraz urządzenie, na którym możemy przeglądać internet bądź ściągać jakieś aplikacje. Czy jednak taka otwarta sieć jest tak naprawdę dla nas bezpieczna? Nigdy nie wiemy, czy gościu, który siedzi obok nas popijając kawę, nie jest przypadkiem na przykład hakerem. W tym odcinku powiem Wam, czego nie robić, korzystając z darmowej sieci Wi-Fi. Zapraszam. Korzystanie z powszechnie dostępnych darmowych sieci wiąże się z dość dużym ryzykiem. Jesteśmy narażeni na ataki hakerów, cyberprzestępców, którzy tylko czekają na nasz błąd, wykradając nasze hasła, loginy i inne dane, a także są w stanie podesłać nam wirusy i inne złośliwe programy potrafiące nas śledzić, spowolnić działanie naszego komputera czy smartfona. Na przykład podczas podróży jesteśmy zawsze bardziej narażeni na takie ataki, ponieważ dość często sprawdzamy nasze skrzynki mailowe, bankowe konta internetowe, aby wiedzieć, czy na przykład możemy jeszcze wrócić do domu samolotem, czy niestety musimy już łapać stopa, bo zostało nam na koncie 3 grosze. Dlatego też, jeśli już musimy sprawdzić stan naszego konta, upewnijmy się, żeby zrobić to, jak już mamy bezpieczny dostęp do internetu. Najlepiej poprzez kabel, jeśli chodzi o komputer, lub poprzez dane komórkowe przez smartfona, a nie publiczną sieć Wi-Fi. Hakerzy tylko czekają na okazję, by ukraść nasze dane do logowania do banku. Czytajcie też dokładnie warunki korzystania z darmowych publicznych sieci Wi-Fi. Bardzo często zdarza się, że po prostu nie wczytujemy się dokładnie w warunki korzystania, regulaminy, czy to aplikacji, czy właśnie sieci i przewijamy na dół, wciskając przycisk akceptuję. To duży błąd. Wiele firm, zapewniając nam bezpłatny dostęp do Wi-Fi, zapewnia też sobie dostęp do naszych danych, sprzedając je bardzo często zewnętrznym firmom, aby później te nas nękały SMS-ami, mailami, telefonami z propozycjami, na przykład pożyczek na wysoki procent. Także czytajcie bardzo dokładnie, na co się zgadzacie, aby uniknąć nieprzyjemnych sytuacji w przyszłości. Bardzo często też jest tak, że język użyty w tych wszystkich regulaminach jest napisany tak, aby uśpić naszą czujność. I na koniec starajcie się nie surfować po internecie bez VPN-u. W skrócie VPN to usługa, która umożliwia Ci połączenie się z internetem z dowolnego miejsca na świecie poprzez wirtualny szyfrowany tunel. To tak, jakbyś miał fragment internetu tylko i wyłącznie dla siebie.
Nikt niepowołany nie będzie w stanie przechwycić i odczytać Twoich danych przesyłanych przez internet, niezależnie od tego, gdzie się w tej chwili znajdujesz. Jeśli używasz smartfona, to mnóstwo darmowych VPN-ów znajdziesz w sklepie Play. Także na system Windows znajdziesz kilka bardzo dobrych programów tego typu. Jeśli nie chcesz więc ułatwiać sprawy hakerom, zalecam używanie oprogramowania tego typu. Szyfrowanie danych jest więcej niż wskazane, gdy chcesz, aby Twoje dane były bezpieczne. A dodatkowym bonusem jest to, że sieć VPN pozwoli Ci na przykład za granicą bez ograniczenia geograficznego oglądać Twoje ulubione treści. Mam nadzieję, że tych kilka porad pozwoli Ci bezpieczniej korzystać nie tylko z darmowych publicznych sieci Wi-Fi, ale także ogólnie z całego internetu. Najważniejsze jest to, żeby chronić nasze dane tak naprawdę, aby te nie dostały się później w niepowołane ręce. Dzięki za oglądanie, subujcie koniecznie kanał i klikajcie dzwonek, aby nie przegapić kolejnego filmu. Pozdrawiam.